Z definicji emerytura to świadczenie pieniężne mające stanowić zabezpieczenie naszego bytu na starość. Na świecie istnieją dwa główne rodzaje systemów emerytalnych: repartycyjny oraz kapitałowy. Zasada funkcjonowania pierwszego polega na odprowadzaniu składek przez osoby pracujące do wspólnej kasy gromadzonej przez państwo, z której następnie wypłaca się emerytury. Podstawą tego systemu jest państwo, w Polsce ZUS. System ten działa na zasadzie umowy międzypokoleniowej, to znaczy zakłada, że kolejne pokolenie będzie utrzymywało świadczenia emerytalne pokolenia pracującego obecnie. System kapitałowy natomiast funkcjonuje w oparciu o prywatną inicjatywę kapitałową i zakłada, że w okresie aktywności zawodowej indywidualnie gromadzimy kapitał zabezpieczający nasz byt na starość. System ten oparty jest na indywidualnych planach emerytalnych, wykorzystujących rynek kapitałowy. Repartycyjny czy kapitałowy? Odpowiedni system emerytalny powinien być dopasowany do demografii kraju. Jak to wygląda w Polsce? Obecnie mamy blisko 24 miliony osób w wieku produkcyjnym oraz ponad 6 milionów w wieku poprodukcyjnym. Zatem na jedną wypłacaną dziś emeryturę pracują w przybliżeniu 4 osoby. Demografia wskazuje jednak, że na przestrzeni najbliższych 30 lat proporcja ta ulegnie znacznej zmianie. Wydłużająca się długość życia i spadek liczby urodzeń prowadzą do sytuacji, w której pod koniec najbliższego trzydziestolecia na jednego emeryta przypadać będzie 1,5 osoby pracującej. Mając na względzie m.in. wspomniane prognozy, w Polsce w 1999 roku przeprowadzono reformę, która przekazywała część odpowiedzialności za wysokość emerytury w ręce obywateli i instytucji prywatnych, tworząc system repartycyjno-kapitałowy. Rok 2011 to jednak kolejna zmiana. Mimo wciąż alarmujących prognoz demograficznych, zmniejszona zostaje składka części kapitałowej naszej emerytury, czyli procent wynagrodzenia lokowany w OFE. Możemy dziś trzeźwo spojrzeć na przyszłość emerytalną i bez żadnych złudzeń stwierdzić, że plan naszych finansów osobistych musi uwzględniać również kapitałowe zabezpieczenie swojej przyszłości emerytalnej. Więcej na temat finansów osobistych dowiesz się na www.efekt-online.pl oraz w kolejnych częściach Akademii Efekt.